Spółka od y, początku swojego istnienia, czyli od pierwszego lipca, y, dokonała weryfikacji niezbędnego sprzętu medycznego, który musi być, y, musi działać w tej jednostce, żeby jednostka mogła świadczyć usługi, które zakontraktowała z Narodowym Funduszem. Tutaj należy Państwu powiedzieć, że Narodowy Fundusz kontraktuje świadczenia, rozpatruje dwa kryteria. Jedno to kryterium kadry niezbędnej, które fundusz określa, i drugie to wyposażenie jednostki w sprzęt medyczny. Po zbilansowaniu potrzeb okazało się, że posiadam, posiadaliśmy dość znaczne braki w doposażeniu w sprzęt medyczny. W chwili obecnej mogę powiedzieć, że wypełniamy warunki do kontraktowania tych świadczeń, na które otrzymaliśmy kontrakt. Było to możliwe po dokonaniu niezbędnych zakupów sprzętu medycznego do oddziału urologicznego, do oddziału internistycznego, ortopedycznego, do oddziału y, chirurgicznego, jak również doposażenia bloku operacyjnego i oddziału położniczo-ginekologicznego. Jest to sprzęt bezwzględnie potrzebny do realizacji tych świadczeń, które się w tym szpitalu wykonują. Co do jakości, ilości i zakresu, zapoznamy Państwa z tym sprzętem, będzie Państwo mogli ten sprzęt medyczny zobaczyć. Co to za sprzęt, do czego służy i, i jak ten sprzęt jest wykorzystany. Nie będę wymieniał y, tematycznie sprzętu medycznego, bo najlepiej będzie, jak pojawi się ten sprzęt bezpośrednio przy opisie. Niemniej jednak mogę powiedzieć, że jest to sprzęt optyczny, są to dezynfektory, są to aparaty E K G, są to aparaty do diagnostyki obrazowej, jak również są to aparaty, są, jest to, są to urządzenia do oddziału laryngologicznego. To tak w skrócie, jest tego dość dużo. Nie wspomnę o drobnym sprzęcie medycznym, który stanowi bardzo ważny element w leczeniu pacjentów. Dzisiaj jesteśmy na bieżąco z najnowszymi tutaj technologiami. Korzystamy z tego, co nam dzisiaj yy, proponuje yy, rynek usług medycznych, czyli konkretnie mówiąc całe tutaj spektrum yy, sprzętu medycznego generacji, która na dzień dzisiejszy jest w, stosowana w szpitalach drugiego i pierwszego stopnia referencyjnego.
Jest to dezynfektor myjnia do basenów i kaczek, które używane są pacjent, dla pacjentów.
Służy do dezynfekcji właśnie basenów. Z całą zawartością personel wstawia basen do dezynfektora i po procesie wyjmuje go wydezynfekowany i czysty. Łącznie kupiliśmy cztery dezynfektory myjnie do basenów i kaczek dla potrzeb całego szpitala. Jeden jest zamontowany w oddziale interny, jeden w oddziale neurologii, w oddziale położniczo-ginekologicznym i w oddziale ortopedyczno-chirurgicznym.
To jest aparat służący do badania refrakcji pacjentów, których tutaj przyjmujemy w naszej poradni. Jest to jeden z najnowocześniejszych aparatów w tej chwili, jakie znajduje się na terenie naszego województwa. Z tego co wiem, to są tylko dwa takie. Jeden jest tu, drugi jest w Sieradzu. To jest aparat w pełni zautomatyzowany, który bada pacjentowi refrakcję, bada jego krzywiznę rogówki, dobiera szkła w pewnym sensie, nie całkowicie, ale również bada tutaj soczewki kontaktowe i soczewki wewnątrzgałkowe. Także to jest aparat do, dużej klasy.
Ostatnio zakupiliśmy dla potrzeb szpitala, dla potrzeb konkretnie trzech oddziałów zabiegowych, trzy aparaty do E K G. Są one w oddziale położniczo-ginekologicznym, w oddziale laryngologicznym i w oddziale chirurgicznym, żeby usprawnić, ułatwić wykonywanie E K G pacjentom przed zabiegami, zabiegami operacyjnymi. Także badania E K G wykonywane są w oddziale i potem pacjent już jest przewożony na blok operacyjny. Nowym nabytkiem, nowym zakupem dla oddziału położniczo-ginekologicznego jest również aparat kardiomonitor, który służy do monitorowania czynności życiowych, parametrów życiowych pacjentek po zabiegach operacyjnych. Oddział położniczy również ma zakupione nowe łóżko porodowe, które jest nowoczesne, wygodne, szerokie. Poszczególne elementy się tutaj przesuwają, demontują, gdzie można łatwo dokonać zabiegów szycia krocza, różnych kontroli. Także jest i wygodne dla pacjenta, pacjentki i wygodne dla personelu, który przy pacjentce pracuje. Dla oddziału położniczo-ginekologicznego zostały również zakupione trzy kardiotokografy, aparaty K T G, które służą do monitorowania tętna płodu pacjentki. Do aparatu U S G, który znajduje się w oddziale położniczo-ginekologicznym, dokupiona została głowica endowaginalna. Głowica endowaginalna wykorzystywana jest do diagnostyki pacjentek ginekologicznych i pacjentek z ciążą problematyczną.
Litoklast ultradźwiękowy służący do ureterorenoskopii, do czyszczenia kamieni w moczowodzie, w pęcherzu.
Mikołaj był bardzo hojny i pod choinkę przyniósł nam trochę sprzętu takiego podstawowego, który bardzo nam się przyda w codziennej pracy laryngologicznej. Są to dwie lampy typu Heine. Jedna z lupą, która jest przymocowana już bezpośrednio do lampy, gdzie możemy w powiększeniu operować. Druga bez, ale jedna jest z możliwością operowania bez kabla, bo ma tutaj po prostu akumulator. Druga ma taki kieszonkowy akumulator, ale też można swobodnie operować i przemieszczać się. To jest właśnie ta bateria, która się, o którą przewód można odpiąć i wtedy się pracuje bez przewodu. Także ta jest z lupą. Bardzo ładne światło, praktycznie rzecz biorąc. Tu się zdejmuje. Och. Następną rzeczą, którą dostaliśmy, proszę Państwa, to jest audiometr z tympanometrem. To pozwala badać słuch, w zasadzie obiektywną audiometrię przeprowadzić. Tam, gdzie niekiedy nie ma współpracy, szczególnie z dzieckiem, możemy to po prostu włączyć, zrobić i dodatkowo pozwala nam na diagnostykę uszkodzeń nerwu twarzowego poprzez wywoływanie odruchów szczemiączkowych. To jest właśnie w, w trakcie opracowywania tego, jak gdyby, bo nie mieliśmy tego aparatu, ja po prostu teraz się zaznajamiam i robię wstępne badania. Natomiast trzeci sprzęt to jest kalorymetr powietrzny. Do tej pory robiliśmy to, proszę Państwa, bodźcowanie błędników przy pomocy wody. To nie mieliśmy kalorymetru wodnego. Było to dość uciążliwe, bo trzeba było przy pomocy termometru ustalać tą temperaturę wody. Tutaj ustalam sobie parametry i zamiast wody wlewamy, wpuszczamy powietrze. Jest to szczególnie dobre u pacjentów, gdzie jest perforacja błony bębenkowej. Wtedy możemy również to badanie przeprowadzić, natomiast przy kaloryzacji wodnej nie można było tego badania wykonać, bo każde dostanie się nawet kropelki wody do ucha środkowego przy perforacji błony wywołuje natychmiast zapalenie ucha środkowego. Także ten sprzęt jest sprzężony właśnie z tym starym jeszcze sprzętem, który mamy do rejestracji odruchu przedsionkowo-ocznego. Wywołujemy tutaj również odruchy przedsionkowo-móżdżkowo-rdzeniowe, także cały praktycznie rzecz biorąc wachlarz tych badań wykonujemy. I to, co mogę powiedzieć, co jeszcze jest jak gdyby nierozpakowane do końca, ale, ale bardzo się cieszymy, bo to w jakiś sposób pozwala nam podnosić jak gdyby wartość tego oddziału.
Muszę teraz odpocząć.
Dobrze się pan czuje? Nie kręci się w głowie?
Tak, dobrze. Jeszcze?
Proszę położyć głowę. Jakby się coś działo, to mówić. Nic się nie dzieje?
Nie. Pół godziny.
Możemy dzisiaj powiedzieć, że spółka, jeżeli chodzi o ten segment, jest już nieźle doposażona. Gro pieniędzy, które wypracowujemy na dzień dzisiejszy, lokujemy głównie w zakup sprzętu medycznego, gdy zdajemy sobie sprawę, że dobra wiedza kadry medycznej wysoko wyszkolonej plus sprzęt medyczny to jest pierwszy krok do dobrej jakości świadczeń.